Kto najlepiej aplauzuje? Uwaga, trzy, cztery. Uwaga, uwaga. To teraz nasza maszyna losująca dokonuje losowania. Prosimy komputer o wynik.
Katarzyna Stolarczyk.
Czy Katarzyna Stolarczyk jest na sali? Zapraszamy do nas tu.
Brawa!
O. Jakie komuterstwo? Najwyższa technologia, siła w precyzji! Precyzyjnie wylosowaliśmy y, osobę. Zapraszamy, chodź na scenę, no nie ma ten. Proszę bardzo. To oto Katarzyna Stolarczyk, proszę Państwa. Dobrze, chcę sprostować, że żadnego komuterstwa nie ma. Katarzyna, wygrałaś nagrodę. Oto nagroda, możesz ją odebrać. Ale proszę zostań jeszcze z nami chwilę, bo oprócz tej nagrody, ja zaraz powiem, jaka to nagroda i w ogóle, to wygrywasz tutaj jeszcze za ten aplauz w ogóle i parę innych rzeczy, wygrywasz teraz taką funkcję, którą my nazywamy okejlaską. Po polsku oklaska. Czyli zostajesz oklaską, czyli jesteś przodownikiem klaskania na, klaskania na dzisiejszym występie. Dobrze? A jeszcze Państwu tylko powiem, że wcale komuterstwa nie było, ale Katarzyna wygrała nagrodę w naszym internetowym konkursie na Facebooku. Jest naszą największą setną fanką, która kliknęła nam lubię Cię na Facebooku jako setna osoba. Gratulujemy. Aha, ale chodź tu jeszcze, nie koniec. No pewnie, że nie. Katarzyna wygrywa od nas koszulkę naszą klubową. Właśnie musisz teraz wyjąć i założyć. Ponieważ to reklama. Brawo! Musisz teraz ją założyć i siedzieć cały czas. A swetra nie zdejmiesz? Nie tak miało. Nie po to telewizję zapraszaliśmy. Brawo! Dobrze. Więc jako nasza oklaska już jesteś zafirmowana. I teraz twoją funkcją jest dawanie, przodowanie w oklaskiwaniu, tak? A żeby Państwu to ułatwić, to jeszcze taką jedną rzecz, na razie stój. Możesz usiąść ewentualnie. Taką jedną rzecz. Znacie Państwo bombę? Bomba wygląda tak, że kiedy będzie powinien być aplauz, czy ktoś wyjdzie tutaj, żeby z Państwem coś do Was powiedzieć, zrobi coś takiego, takie.
I wtedy wy zaczynacie tak i tak delikatnie klaskać. Uwaga, zaczynamy tak niziutko. Ja będę jeszcze coraz wyżej, coraz wyżej, a wtedy coraz szybciej i coraz głośniej klaszczecie. Dobra? Uwaga. I kiedy dochodzi do kulminacyjnego momentu, to oklaska wstaje. My robimy woo! Prądu nie mamy. A oklaska w tym momencie wstaje i głośno krzyczy: a w Biedronce promocja! Dobrze? Ćwiczymy jeszcze raz, tak? Kasia, wszystko wiesz? Opanowałaś? <laughs> Teraz żałujesz, że klikałaś, nie? Nie ma. Jesteś fanką, to się wykaż. <laughs> Dobra, uwaga, trzy, cztery. Brawo! Torebkę możesz nam zostawić, to jeszcze się komuś przyda, nie? A tam chcesz do reszty? Ja po co? Jestem fajniejszy. Nie, dobra, nie, żartuję, jest, jest dla ciebie, jest komplet do koszulki, nie? E, możesz już usiąść na miejsce swoje własne, wyznaczone. E, tak. Jesteśmy rozgrzani, tak? Na pewno już wszyscy się dobrze czują? Tak? Oklaskę mamy. E, na pewno. E, czy siku się komuś chce? Jeszcze to jest ważne. E, bo my mamy załatwione sprawy, ale żeby, żebyście się nam tu nie kręcili później, nie? Bo to rozprasza. Dobrze. To uwaga, przystępujemy już teraz do rzeczy bardzo ważnej.